Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie o poranku w Szumilesie. Moi drodzy, dzisiaj o ściółkowaniu na jesieni. Jeszcze jeden odcinek z serii Ogarnąć Ogród, taki zachęcający, aby podnieść zadek i jednak trochę kołderką przykryć przed zimą, która jak widać już powoli, powoli nadchodzi. Przykryć te swoje różne zagony, różne grządki podwyższone, obniżone, wyniszczone, czy jakie tam macie. Jeszcze jedna informacja. Dzisiejszy materiał jest nagrany w jakości cztery K, więc mój cień to powinien być o jaki ostry, ale nie wiem tego, bo to jest próbne nagranie. No, w tym cztery K, nie wiem jak mi się to tam obrobi, no i też cudów bym się nie spodziewał, bo niestety ta kamera nagrywa jedynie w pełnym słońcu ładny obraz, a jak jest takie jeszcze na razie wschodzące, to nie wiadomo, ale nagrywam teraz, bo jak widać może mamy pięknie oszronione wszystko i trawska, i liście, które tutaj leżą, i krzewy. No tu już o, właśnie wyszło słoneczko, to już odmarza. No pojawiają się pierwsze przymrozki u nas w połowie listopada, takie troszkę porządniejsze niż tam zero stopni, czy, czy tam minus dwa. Jak zapowiadają, że będzie minus jeden, to u nas jest minus cztery czy minus pięć. Takie mamy miejsce specyficzne, zwłaszcza że jest tutaj cień długi czas. Jak widzicie, może tam już kawałeczek dalej na polu już jest wszystko po, poodmar-, poodmarzane, już poodmarzało, a u nas no jest tak jak jest. Zawsze mamy taki, <laughs> takie zastoisko mrozowe. Zobaczcie tutaj działkę obok też taka sama sytuacja. Tam kawałeczek dalej już słoneczko, a u nas jeszcze, jeszcze mrozik. No są tego wady i zalety, ale człowiek nie wszystko też przewidział, kupując działkę, prawda? No niby się przy-, przygląda wielu rzeczom, ale yy, znaleźć działkę idealną to też problem. Co do tego ściółkowania. Moi drodzy, chciałbym was namówić do tego, abyście po prostu mm, jeszcze właśnie znaleźli trochę materiału, jak ja niedawno wam pokazywałem tutaj na pole. Zdążyłem, właściwie to jak nagrywam te materiały, to one są tak blisko siebie nagrywane, że zdążyłem wczoraj przykryć tutaj to pole słomą. W małej ilości, ja tej słomy miałem bardzo mało, ale zdążyłem wczoraj przykryć i dzisiaj w nocy już złapał taki solidny przymrozek, że o godzinie ósmej rano ciągle jest z nami i malowniczo zresztą fajnie to wygląda, ale ziemia już by trochę przemarzała. Jesteśmy przyzwyczajeni od wielu, wielu lat, taka jest nauka w rolnictwie, w ogrodnictwie, to się teraz trochę dopiero zmienia niedawno, ale jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ziemia powinna być przekopana, przeorana, zostawiona taka goła i Jak przemarza, to że dobrze, bo różne szkodniki uciekają. No trochę prawdy może w tym być, może się pozbędziemy chrabąszcza majowego. Gdybym wczoraj przekopał, to może by gdzieś tam na wierzchu on był, zanim by tam się ruszył, żeby wejść w dół, to może by przemarzł i, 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 i no, po prostu by umarł. No, co tu dużo mówić. Natomiast jest chyba dużo więcej jednak wad tego zostawiania nieokrytej ziemi niż zalet, o czym ciężko przekonać e, chociażby takich rolników, którzy się nauczyli z dziada, pradziada lub e, ze szkoły. No, w rolnictwie w ogóle gorzej jest wprowadzać permakulturę, ciężej, ale w ogrodnictwie nie jest tak ciężko i trzeba się liczyć z tym, że zawsze są zalety i minusy też. Nie ma co mówić, że ściółkowanie to tylko i wyłącznie zalety zawsze, bo czasami zdarza się, że możemy użyć jakiejś złej ściółki albo w zbyt dużej ilości ją wysypać, albo w zbyt małej, tak jak na przykład właśnie na tym polu ciągle ten cień mój tu podąża. Jak nasypiemy zbyt mało tej ściółki, to może się okazać, że na wiosnę przebiją nam się chwasty i one będą miały lepsze środowisko niż gdyby tej ściółki nie było. Bo ta ściółka trochę zatrzyma wodę, trochę ograniczy wzrost pewnych chwastów słabszych, ale tych silnych nie. I jak te silne przebiją się przez nią, no to będą miały teren dookoła wyściółkowany, mniejsza konkurencja, więcej wody w glebie. Także same plusy dla nich. No ale najpierw właśnie o tych plusach i minusach przy okazji, no ogólnie. Jak widzicie, ja mam wyściółkowane co mogę. I samemu, i, i samo się ściółkuję, co zaraz wam postaram się pokazać, ale nie wiem, czy się uda przez ten przymrozek właśnie, bo on mi przykrył widok. I grządki, te, które już tu ogarnąłem, cztery, mam przykryte. Tamte jeszcze nie, bo tam jeszcze są rośliny. Tutaj to poletko, tutaj w szklarni, w środku też wszystko wyściółkowane. Tu jest cieplej, więc nic nie poprzemarzało, pomimo że mam pootwierane okna, żeby się wietrzyło. I pole tutaj też udało mi się przykryć nawozem, obornikiem, kompostem i słomą. Powinienem jeszcze więcej tego znaleźć. Jeżeli chodzi o krzewy, no niestety ostatnio brakuje mi tej ściółki, brakuje mi trochę w ogóle siły i czasu na to wszystko, więc jest jak jest. Tutaj w większości liście te, co upadły, to ściółkują te grządki z krzewami. Ja tego absolutnie nie zgrabiam, nie zbieram stąd. Niech te, yy, przede wszystkim ściółka, dobra, już omówię tę ściółkę i później jej te właśnie właściwości. Tutaj trochę zrębki do borówek, zawsze o te borówki <laughs> najbardziej, można powiedzieć, dbam, ale nie o wszystkie, jak widzicie, bo tutaj już mi brakło, tutaj jest tylko Tu te nowe są wyściółkowane boróweczki malutkie, a te stare przykryły się własnymi liśćmi i to wszystko. Wczoraj troszeczkę na kompost chciałem tych liści wziąć, bo mi tego materiału na kompost zaczęło brakować. No to jak widzicie może, a może nie, zgrabiłem tak, że tutaj trochę zgrabiłem, ale też nie wszystkie, bo ja jakby ufam w to, wierzę i nawet wiem trochę, że tworzy się pewna taka sieć połączeń tutaj na całej mojej działce, nie tylko w miejscach, gdzie coś uprawiam, więc wolę, żeby cała gleba była odżywiana. Jak może widać, tutaj jest trochę zgrabione, tutaj, ale generalnie tam, gdzie um, są krzewy, to nie. Czyli generalnie to, co się tu wyściółkowało samo z, tutaj z porzeczek, to co spadło, te liście, plus liście z okolicznych drzew, które tutaj wszędzie dookoła są, chociażby z brzozy, to one tutaj zostają u mnie wszędzie. Ta ziemia się samościółkuje. Tak samo tutaj, tu było trochę trocinami wysypane, może troszkę je widać. Jak już gdzieś zbierałem, to z pomiędzy krzewów, a nigdy, nigdy stąd. Tutaj właśnie ma to służyć. I czemu ma to służyć właśnie? O co chodzi? Po pierwsze, zatrzymuje nam wodę w sezonie. Nie paruje tak szybko, można nie tak dużo podlewać. Ja na przykład w tym sezonie w ogóle nie podlewałem ogrodu. No takie było fajne lato, że nie było sucho, można było nie podlewać i wystarczyło to, że czasem deszcz spadł i ściółka zatrzymywała wodę. Przy okazji buduje się kolejna warstwa gleby. Te liście, te igły, zrębka, słoma, siano, no co byśmy tam nie mieli, nawet szyszki różne. To się wszystko powoli, powoli rozkłada i buduje kolejną warstwę gleby. Ogranicza nam wzrost chwastów, oczywiście w zależności jak ładnie to zrobimy. Jeżeli zrobimy bardzo kiepsko, to może nawet tym silnym chwastom pomóc, ale jak zrobimy porządnie, to powinno ograniczyć chwasty nawet, nawet do stu procent, bo jeżeli wyłożymy na przykład na takiej grządce karton z wierzchu, no to ten karton rzeczywiście potrafi wygłuszyć je całkowicie. I do tego jakieś inne rodzaje ściółek. Ja wykorzystuję ściółki też po to, żeby właśnie przed zimą, zanim przyjdzie przymrozek taki porządny, kiedy ziemia jeszcze jest wygrzana, to wydłużamy czas, kiedy ta ziemia sobie pracuje. Niby odpoczywa, bo już nic na niej nie rośnie, w tych grządkach chociażby, ale w środku pracują mikroorganizmy. Jak zostawimy ziemię gołą, to niestety, ale będą uciekać coraz niżej. Wszystkie dżdżownice, wszystkie bakterie, które nie zniosą takich no, niskich temperatur, wszelkie żyjątka, które pracują w tej glebie, będą uciekały niżej. I czasem właśnie ludzie mówią, że no trzeba je wymrozić, bo później szkodzą i tak dalej.
Tylko że pamiętajmy, że w przyrodzie jak zaczynamy mieszać w łańcuchu pokarmowym, to zaczynamy robić sobie problemy różnego typu i jakby pozbywamy się i zabijamy nie tylko złe organizmy, które nam gdzieś tam przeszkadzają w tym ogrodzie, ale również te dobre. Niestety przede wszystkim te dobre, których bywa nawet więcej niż tych złych. Dlatego ja was nie namawiam do przekopywania ziemi, żeby tracić z niej składniki pokarmowe, żeby po prostu było coraz mniej wody, żeby ta żyzna też warstwa pewna wierzchnia została gdzieś przez wiatr wy-, wydmuchiwany, wydmuchiwana, jednak przykrywamy, żeby ją po prostu chronić. Taka okrywa z jakiejś słomy, z rębki, w zależności co do czego tam warto użyć, bo to różnie bywa, ja nigdy nie podaję jednej, jedynej słusznej metody, tylko staram się zawsze być jakiś taki w miarę elastyczny wygibus, to taka okrywa potrafi nam nawet miesiąc albo dwa przedłużyć pracę tej gleby taką, żeby ona sobie po prostu pracuje, odpoczywając, bo nie wysilając się na wzrost roślin, ale jednak po prostu pracuje. Moi drodzy, kiedyś tak było, że ja zimą rzuciłem dużą warstwę trocin na poprzednie trociny zamarznięte i do czerwca aż miałem lód pod spodem. Oczywiście przy takim ściółkowaniu jak tutaj, że ja pięć centymetrów ściółki wysypałem, no to tak nie będzie aż tak dużo, tak? Te, te, tak długo nie, nie zajmie, żeby ten mróz się przez to prze-, przeniósł, ale zaraz zajrzymy do tych grządek, zobaczycie, że taki mały mróz naprawdę nie robi żadnego problemu jeszcze glebie i żadne organizmy jeszcze nie będą z niego, z, z tej gleby uciekać niżej. No zajrzymy przy tych boróweczkach. Tu wystarczy odsłonić troszkę. Tu jak widzicie tak się, się zrobiło zwarte to, bo ten mrozik dosyć porządny był już w dzień nawet wieczorem. Wystarczy trochę zdjąć z wierzchu, tu już nic nie jest zamrożone, więc nawet nie ma co kopać głębiej do, do, do gleby, bo po prostu widać, że tu się nic nie dzieje złego jeszcze w glebie. Tu mamy niewyściółkowane, tylko to co sobie po prostu gdzieś tam spadło, jakieś liście czy coś, też z wierzchu widać pozamarzane, jakaś kora była kiedyś rzucona, ale jak podkopiemy się kawałeczek dalej, o, całkowicie ziemia jest tutaj sypka, nie ma jeszcze żadnego mrozu. Także to widać, że działa. Może tu na górce nie ma żadnej okrywy w tych naszych górach. No tu jest piasek, to łatwo go rozwalić, ale o kurde, wcale nie tak łatwo jednak o się okazuje. Tu też już pod spodem jest y, y, piaseczek. O, przepraszam, bo źle nagrywam. Natomiast jak widać, te pół centymetra gleby już przez jedną noc potrafiło się przemrozić. Mówię pół, bo tutaj jest centymetr jej, ale jakby tak osypać to, co się da, to tutaj o tyle aż przemrozić. No to nie, to z siedem osiem milimetrów jest jeszcze To już jest przemrożone, już tutaj żadne organizmy na tej powierzchni nie będą chciały pracować i to tylko jedna noc. A jak weźmiemy pod uwagę kolejne noce, to będzie szło to jeszcze, jeszcze dalej, jeżeli w dzień nie zdąży za dużo odmarznąć i po prostu będzie coraz grubsza ta warstwa, w której te organizmy nie pracują lub nawet giną. Tutaj mamy też ciekawy przypadek, że przy szklarni nagrzewającej się tu jest, jak widzicie, mniej lodu niż, niż tu. Ale właśnie, no wczoraj, dosłownie wczoraj to przykryłem, jakoś tak w południe możemy zerknąć, też widać, że złapał przymrozek, ale niedużo, tu jest jeszcze miękko, nie ma co tego nawet sprawdzać, bo widać, że o, to wszystko jest eleganckie. Jeszcze tu obornik, kompost, tutaj wszystko sobie pracuje, to nie jest nic pozamarzane, to, to akurat jest po prostu zbity kawałek, ale nie przez mróz. To wszystko jeszcze można wziąć do ręki i to sobie będzie tutaj pracować, zanim przyjdą rzeczywiście porządne mrozy, na przykład, nie wiem, mamy połowę listopada, powiedzmy, że ta ziemia zostanie przemrożona dopiero gdzieś tam w grudniu, jeśli przyjdą porządne mrozy, a gdybyśmy tego nie zrobili, no to przemrozi nam się za trzy cztery dni i po prostu te procesy glebotwórcze, takie właśnie życie mikrobiologiczne, no przestanie istnieć tutaj, pójdzie spać albo zginie. I teraz trzy słowa o zasadach ściółkowania. I tu bym wam, was odesłał do filmu Zasady w ogrodzie, trzymać się czy łamać je, czy tam przestrzegać, czy łamać, jakoś tak nazwałem ten filmik. Tam jest wytłumaczone, dlaczego te zasady u mnie wiecznie są łamane i dlaczego ja takich zasad wam nie podaję zwykle, bo z innymi ogrodnikami, z tak zwanymi permakulturowcami zgodzę się na pewno z jednym, tutaj jakby większość, chyba wszyscy, ale nie wiem, no większość na pewno, jesteśmy zgodni, że ściółkować najlepiej jest jesienią, dlatego że właśnie zatrzymujemy to ciepło jeszcze w glebie na zimę, a jak wyściółkujemy wiosną, to zatrzymujemy zimno na wiosnę. Także tutaj jesteśmy zgodni, że raczej ściółkujemy na jesień, najlepiej. Natomiast co do zasad, to ja już tutaj rzadko kiedy się zgadzam z ludźmi różnymi, ale też wiem, że te zasady są naprawdę wpisane przez każdego inaczej. To znaczy, są ludzie, którzy powiedzą wam, że truskawek nie wolno ściółkować absolutnie trocinami, ale że można słomą. A ja się pytam, a co to za różnica? Te materiały są tak do siebie podobne, że to ciężko jest jakby znaleźć wielkie między nimi różnice. Jeżeli chodzi o twardość, bardzo zbliżona. Jeżeli chodzi o e, taką, no jak to się mówi, a i teraz mi słowa zabrakło, e, wytrzymałość, w sensie no rzucamy tę ściółkę, ile ona wytrzyma jako ściółka, zanim się rozłoży, zanim ją chwasty przerosną i tak dalej, no bardzo zbliżona. Ten, ten słoma to też jest taki zdrewniały materiał.
Jeżeli chodzi o skład chemiczny, no też bardzo zbliżona, no głównie tam węgiel jest w jednym i w drugim, parę innych pierwiastków, ale to nie ma wielkiej różnicy, czy wyściółkujecie trocinami, czy słomą. To naprawdę są bardzo do siebie podobne materiały, porównując na przykład do obornika, do kompostu, czy do, nie wiem, świeżej, skoszonej, świeżo skoszonej trawy. Więc dla mnie już bzdura, tak? Dlaczego można słomą, a nie można trocinami, skoro to jest niezwykle podobne do siebie pod wieloma kątami. No, są dużo bardziej zróżnicowane materiały, który, z którymi rzeczywiście można by było to porównywać, że to można, a tamto nie można. Kolejna sprawa, czy coś ma być przekompostowane, czy nie. No i teraz pytanie, przekompostowana zrębka, gdzie może się nadawać, a gdzie nie przekompostowana? Są ludzie, którzy powiedzą, że nigdy się nie wykorzystuje świeżej zrębki, a ja powiem wam, że ona jest bardzo dobra pod drzewa i krzewy, dlatego że jak ją rzucimy taką świeżą jeszcze na przykład właśnie z tymi sokami w środku, zostało drzewo ścięte czy krzew przycięty, gdzieś tam latem na przykład są tam soki jeszcze w tym, w tym no, pniu, w tym, w tej łodydze, w tym pędzie, w liściach, w igłach. To wszystko z deszczem tworzy taką herbatkę kompostową podlewającą nam ten krzew. Do tego dłużej nam posłuży niż jakaś taka stara, spróchniała już zrębka lub rozłożona taka e, przekompostowana, dlatego że ona po prostu już szybko się rozłoży. Poza tym wszelkie przekompostowane materiały, sam kompost, jak i przekompostowane materiały są świetnym podłożem do tego, żeby wylądował tam jakiś pyłek, jakiś, jakieś nasiono spadło. I moment jak się tam ukorzeni i piękne podłoże do tego daje. Dlatego ja na przykład, pomimo że jest wielu miłośników ściółkowania kompostem, to ja takim miłośnikiem nie jestem, dlatego że prosta sprawa, ja nie mam takiego kompostu czyściutkiego z nasion. U mnie bardzo dużo nasion ląduje w kompoście. Kompost robi się trochę na zimno bardziej niż na ciepło i tych nasion wiele przetrwa. Poza tym jak wyściółkuję coś kompostem, zaraz mi spadnie, zaraz mi się coś przebije, zaraz mi spadnie jakieś nasiono i ten kompost służy za piękne podłoże nie tylko dla e, na przykład tu borówek, ale również dla chwastów. Dopóki nie jest czymś przykryty, jak na przykład tutaj właśnie zrębką, akurat w tym przypadku świeżą, to momentalnie zarasta i to zarasta dużo więcej niż jakbym tego nie wyściółkował. Dlatego są zwolennicy ściółkowania kompostem, ja do nich nie należę, uważam kompost za nawóz, za za ziemię po prostu, taką, którą należy wykorzystać jako warstwę, ale jednak ściółkuję czymś innym. Prosta sprawa, jakbym miał czyściutki kompost idealny, to może bym trochę zmienił zdanie, ale wątpię, bo na tym kompoście zawsze może coś wylądować i po prostu rosnąć. Więc ja raczej używam właśnie tego typu ściółek i taka ściółka tutaj o, z takiej w miarę świeżej tej gałęzi, co mi spadła tam, taki filmik też był, są tutaj igiełki, jest tutaj gałąź sama, ale taka no jakby świeża, z, z tymi sokami, to było przerobione. Ona mi tutaj odżywia glebę, ona ma naprawdę mały, małą styczność z podłożem, bo jednak jak przyłożycie do tego rękę tu, to tylko w kilku miejscach czuję, tu i tu, jak mnie dotyka, a reszta mnie w ogóle nie dotyka, więc o żadnym zabieraniu azotu spod korzeni nie ma mowy tutaj. Ta zrębka będzie, yy, znaczy jest ono, ale w takiej formie małej, że nie ma się czym przejmować. I do tego yy, ona po prostu będzie tutaj długo. Jeżeli wysypiemy na przykład taki kompost przerobiony pięć centymetrów pod taką boróweczkę i przykryjemy pięcio, a najlepiej dziesięciocentymetrowej grubości warstwą zrębek, właśnie takich załóżmy iglastych, żeby jeszcze trochę zakwaszały, no to to będziemy mieli, słuchajcie, na dwa trzy lata przynajmniej, nie musimy się do tego w ogóle dotykać. No, jakieś chwasty pewnie i tak gdzieś się tam wysieją czy przebiją, ale jednak będziemy mieli większą część roboty z głowy i nie będziemy się musieli ciągle tutaj zajmować tymi krzewami. Natomiast jak rzucimy przekompostowaną zrębkę, no albo wyściółkujemy samym kompostem, no to przykro mi, ale niestety będziemy mieli wieczny problem z tymi chwastami. Trochę inaczej sytuacja się ma na grządkach, tam gdzie warzywa uprawiamy, gdzie ciągle coś siejemy, ciągle coś sadzimy, grzebiemy. Możemy tutaj rzeczywiście dać kompost na wierzchu i tak zostawić, chociaż też uważam, że to nie jest najlepszy pomysł, bo jednak kompost się zachowuje jak ziemia, przemarza po prostu i tyle. Wyganiamy z niego organizmy żywe, więc wolałbym jednak jeszcze coś na wierzch, chociażby najcieńszą warstwę słomy, a na wiosnę możemy sobie ją ściągnąć. To nie jest jakieś strasznie dużo roboty tam ściągnąć, wziąć grabie i dwa, trzy razy machnąć, żeby ona po prostu zleciała gdzieś na bok i ściągnąć sobie ją. Jak nam zostanie pięć ździebełek słomy, to nic wielkiego się nie, nie wydarzy. Ale tutaj możemy też przekompostowaną zrębką rzeczywiście wyściółkować i zostawić tę zrębkę. Jak damy świeżą, zaczniemy grzebać w tej ziemi, to nam się wszystko wymiesza. Wtedy rzeczywiście możemy wybierać azot z gleby niepotrzebnie do rozłożenia gąbki. <laughs> Gąbki, ja pierdykam, co ja gadam. Zrębki. <laughs> Nie wiem, skąd mi się to słowo wzięło. Nie mam pojęcia. W każdym razie, moi drodzy, chcę was zachęcić do ściółkowania, bo uważam, że jest to bardzo dobra rzecz. Ja tutaj popełniłem wielki błąd w zeszłym roku, że to pole było mało wyściółkowane i, i, i latem też tak nie zadbałem w tym roku. Miałem jedno wielkie pobojowisko chwastów, które można zobaczyć na poprzednim filmiku z tej serii. I zachęcam was do tego, żebyście ściółkowali, bo dwa, nie w tym roku, tylko rok temu miałem dobrze wyściółkowane słomą, pomimo że mało odżywcza ta słoma i nie wiadomo, czy też ktoś jej nie pryskał.
No niestety, tak jak mówię, są i wady i, i zalety różnych materiałów, różnie można je wykorzystywać. No ale miałem dobrze wy-, wyściółkowane i rosło mi tu pełno pięknych warzyw, jak cukinie, dynie, kabaczki, tutaj rosła fasola, ogórki, słoneczniki pięknie rosły, a w tym roku wykorzystałem, mówię, no z dziesięć, może dwadzieścia procent tego pola, mo-, jego możliwości, bo resztę po prostu w takim tempie zarosło to chwastami, że ja się poddałem w pewnym momencie. Ja to mówię na poprzednim filmie otwarcie, poddałem się, mówię, nie, ja, ja nie dam rady, bo ja mam inne obowiązki. I przez to tutaj się nie za wiele wydarzyło. Tu widzicie właśnie, e, kawałek wyściółkowany, e, kompostem i bardzo mało było, mm, e, ściółki. No i zobaczcie, jakie chwasty tu porosły. Tu powinny rosnąć te tylko takie niebieskie, takie fioletowe wchodzące. E, jeżyna, no, przepraszam, malina czarna, a resztę to wszystko są chwasty. Tam agrest mi zarósł tak, że w ogóle go nie było widać. Przez to, że rzuciłem tylko kompost na wierzch i cieniutką warstwę, e, ściółki i przez tę ściółkę się wszystko z tego kompostu poprzebijało. No więc ja nie lubię takich ogólnych, wiecie, zas-, z-, zastosowań podawanych, takich zasad, bo ktoś mówi, że kompost się nadaje do ściółkowania. A ja mówię o tym, że po prostu ten kompost może być tak różny, może być i kompost kwaśny, i kompost zwykły, i dobrze przerobiony, i źle, i taki, który był na gorąco robiony, i na zimno, i jeszcze szereg innych różnych różnic, że tak powiem. Tak samo w ściółce. Jedna ściółka, na przykład zrębka niekompostowana, świeża zrębka, może się nadawać pięknie do ściółkowania krzewów i drzew, ale za to kiepsko będzie się nadawała do ściółkowania grządek. Więc no, zasad bym się tutaj żadnych nie trzymał. Yy, Po prostu patrzcie, myślcie sami, do czego można by było wykorzystać. Yy, Zweryfikujcie sobie wiedzę na dwóch, trzech źródłach, na kanałach, na różnych, no, portalach internetowych, w artykułach, w książkach i wykorzystajcie to, co aktualnie macie. Jeżeli ktoś specjalnie będzie szukał różnych materiałów, no to też sobie musi wymyślić, czy potrzebuje ściółkę na chwilę, na przykład na jeden sezon, że teraz wyściółkuje, a na wiosnę już mu się to będzie rozkładać, wtedy może warto wykorzystać trawę skoszoną. Jeżeli ktoś woli wyściółkować krzewy i mieć na dwa trzy lata z głowy proces ściółkowania i odżywiania gleby, dopiero za trzy lata znowu nawieść czymś tam i wyściółkować, no to warto właśnie taką zrębką się na przykład zainteresować, tak? Albo igliwiem. No, a, no w sumie tutaj jest igliwie też. Czy, czy jakimiś liśćmi. Liście trochę wiadomo szybciej się rozłożą niż, niż drewno samo. No, po prostu trzeba trochę pomyśleć, ale zachęcam Was, jeszcze zanim przyjdą dobre mrozy, takie porządne, to po prostu wykorzystajcie to, co macie w taki sposób, jaki uznacie za stosowny, bo u każdego może to trochę inaczej e, mieć jakieś potrzeby, każdy może mieć inne. Tyle. Mam nadzieję, że jakoś tam ten obrazek w tym cztery K wygląda. Zobaczę sam na komputerze, aczkolwiek mówię, cudów bym się nie spodziewał, bo ja też pierwszy film taki w sumie robię i, i jeden z pierwszych przynajmniej, a pierwszy taki, co chyba wrzucę do internetu, no i to nie wiem, jak jeszcze tam obrobić trzeba, to też tam wiele zależnych jakichś kodeków, sreków, ustawień, bitrate'ów i tak dalej. W każdym razie, zwłaszcza jeśli jeszcze macie o warzywa na przykład na grządkach, to powinno się je też wyściółkować. Ja chyba tutaj się wezmę za to i po prostu je wydobędę, bo zaraz mi poprzemraża ten, ten seler, ale jak widzicie, on tutaj wystaje mocno ponad glebę i niestety, ale mróz go może ściąć. Więc y, albo go ściółkujemy grubo i jeszcze chwilę niech w glebie siedzi, albo go wyciągnąć, wrzucić gdzieś w jakiś piasek, na przykład dołek wykopać, wrzucić ten seler już bez tych liści i przysypać piaskiem, albo po prostu go tu mocno, albo wyściółkować, albo gdzieś go zadołować, że tak powiem, piaskiem przysypać jeszcze na przykład słomką, niech sobie poleży, albo jak się boicie, że wam coś to zeżre, no to po prostu zebrać i w domu przechowywać, czy w jakiejś ziemiance, czy jakie kto ma tam e, możliwości. W każdym razie ściółka, poczytajcie, zainteresujcie się, bo e, przyszła moda akurat dobra, jedna z niewielu mód, które są rzeczywiście korzystne, czyli nie kopać głęboko ziemi, nie zostawiać jej odkrytej. O tym trzeba trochę poczytać, żeby to zrozumieć i zachęcam Was do tego. Dajcie znać, czym ściółkujecie, co, jakieś ciekawe może sposoby inne. Czasami ludzie specjalnie kupują różne rzeczy, których nawet w Polsce nie ma, jak łupiny jakichś tam orzechów, kokosów albo jakieś wióry, inne rzeczy i to dodają do ziemi, czy, czy, czy właśnie ściółkują tym. Może macie jakieś ciekawe pomysły, to, to dajcie jeszcze znać. Ja mogę polecić na przykład z prostych rzeczy do, do zdobycia to liście, trawa, którą można zebrać kosiarką z koszem, po prostu kosząc trawę zbieramy też liście. Można tymi materiałami ściółkować. Do kompostu też zapomniałem wam tam pokazać. Ja kompost też przykrywam właśnie taką warstwą. No to jak powiedzmy, że to jest kompostownik, to przykrywam taką warstwą tego, co akurat mam, aby po prostu w środku te procesy jeszcze przez dłuższy czas postępowały, czyli mamy trawę, liście, słoma, zrębka, trociny. No co tam macie, tak? Co tam się dzieje? Jak ktoś nie ma nic, ale ma kompost, no to rzućcie ten kompost też. To jako ściółka, no moim zdaniem się średnio nadaje, ale dlaczego nie? Lepsze to niż nic w ogóle, prawda? Żeby okryć to ziemię. Jak to mówią zwolennicy permakultury, w lesie też się wszystko samo ściółkuje, tak? <laughs> Przykrywa na zimę kołderką, żeby nie było zimno. Dziękuję za przykłady wszelkie w komentarzach również. Do zobaczyska. Pa, pa.